Siema, siema, jestem Rajot GPLAY, a to jest kolejny już drugi odcinek z naszej serii od farmy do firmy sezon drugiego Farmingu siedemnaście. Dzisiaj nie jestem sam, jest ze mną MikologTV kropka P L.
Siema.
Dokładnie tak, e, dzisiaj wraz z Mikologiem e, będziemy atakować sobie e, pole numer czternaście, kultywować. Ewentualnie jak ktoś tam zostanie czasu, to zrobimy jakieś misje albo zaczniemy e, siać. Także no cóż, mm, mam kilka modyfikacji, właściwie wszystkie jakie na razie są dostępne. E, więc e, talerzówka Kvernelanda znalazła się na naszej farmie. E, i dziś Mikolog będzie u mnie pracował. Także e, jesteś gościem, wybierz sobie traktor e, i ewentualnie kultywator jakiś.
Tak. Mm. No to wezmę New Hollanda.
Okej, gitara. E, tale-, z talerzówką, tak?
No dobra.
Dobra. To ja sobie siądę dzisiaj do case'a. I w case'ie wezmę sobie e, ten kultywator Kuna. Dobra, to może zaczynać już w sumie tam e, działać na polu numer czternaście, co nie?
Mm.
Okej. E, talerzówka wniosła jakieś osiem tysięcy osiemset, z tego co pamiętam. Więc yy, nawet nie jest tak drogo. I dobra, to może co? Ty z jednej strony, ja z drugiej, okej?
No dobra.
No, będzie fajnie. Dobra. E, także to już sobie to pole e, piętnaście zakultywowałem jakby sam wcześniej. No i myślę, że, e, że nie będzie jakoś to problemu robić. Dobra. E, to zaczynamy. W ogóle wgrałem też sobie kilka modyfikacji, Mikolog w sumie też ma. Na przykład takie jak e, spod kół leci takie jakby błoto, takie cząsteczki. E, plus ścieżki technologiczne też są wgrane, także fajnie. Można sobie poszaleć. E, no i cóż. W tym odcinku czy jakieś specjalne tematy do rozmowy, nie wiem, czy będę miał. E, jeśli tak, to coś tam będziemy rozmawiać. Ewentualnie sobie zaraz mogę odpalić jakoś mm, wasze komentarze. Widziałem też, że pisaliście e, kilka propozycji, z kim mam grać i tak dalej. No ale na pierwszy e, sort poszedł Mikolog właśnie. Także jak coś, to piszcie, e, czy chcecie, żeby, żeby ktoś ze mną zagrał. E, jak widzicie, z Mikologowi, Mikologowi się udało. I super jest. No, a jeszcze co do modyfikacji.
No.
E, ja mam zainstalowane wszystkie modyfikacje, jakie są dostępne w grze. E, nie na L S Worldzie czy tak dalej, tylko ze strony Farminga. Także jak coś, to sobie instalujcie wszystkie po kolei i będziemy na nich grać. Bo teraz gramy na tych licencjonowanych jakby e, wykupionych markach od, przez Farminga.
Także, także tak. No. I teraz właśnie widzicie, że praca idzie dwa razy szybciej, tam e, Mikolog ma trzymetrową talerzówkę, a ja mam e, ten kultywator od Kuna też trzymetrowy, także dwa razy szybciej idzie i super. E, więc, e, no cóż. Może sobie troszkę jeszcze radio podgłośnię. O! Gitara. W ogóle myślałem nad tym, żeby może zrobić taką e, jakby, jakby swoje radio dodać albo internetowe. Tylko nie wiem, czy to nie będzie właśnie praw autorskich. Ja sobie jakiś tam taki odcinek wrzucę, testowy, czy się przyczepię do praw autorskich. Jeśli tak, to, no to niestety będziemy cisnąć na tych normalnych, a jeśli nie, no to zobaczymy co i jak z tym wyjdzie. Także, także tak. A właśnie. I jeszcze co do graczy, bo będzie kilku ze mną na pewno grało. Eee, Boże, omijak jakiś robię. To jeśli będzie jakaś grubsza akcja, typu, nie wiem, e, kukurydza, czyli e, jakaś tam mm, kiszonka, to na pewno wy będziecie e, ze mną grać to w, więcej osób, a nie tylko e, jak ja teraz gram sam z Mikologiem. E, tylko że u Mikologa jest taki problem, że e, jest troszkę... Mikrofon ma słabszy, więc możecie go nie słyszeć, ewentualnie będzie pisał na czacie. Ale myślę, że to się da jakoś ogarnąć. No, także e, długość odcinka to nie wiem, czy to będzie pół godziny, czy może dwadzieścia minut. Zobaczymy, jak wyjdzie. <clears throat> Muszę troszkę zwolnić, bo nie daję rady jakoś kultywatorować. No, ogólnie to Mikolog...
Ja ani jeszcze jednego omijaka nie zrobiłem.
No, yy, ty już długo grasz w, w farminga?
Od trzynastki?
Od trzynastki, no, to podobnie, podobnie jak ja, tylko że ja troszkę wersję wcześniej.
Znaczy, grałem też w jedenastce, ale tam się...
No, no, ale od kiedy wyszła trzynastka, chodzi ci o datę, tak?
No.
No. I zauważyłem, że ścieżki technologiczne są też jakby wpływają na trawę. Myślę, na początku się zmartwiłem, że kurczę, później nie będzie rosło, ale jednak to po prostu jak się udepcze, to do tego stopnia ee, z początkowego, także, także super. Dobra, w ogóle zobaczę jeszcze sobie tutaj, e, jak sobie radzimy. O, elegancko idzie. E, dobra, i może, nie wiem, właśnie dzisiaj zrobimy siew, czy może będą misje. E, jest, nie wiem, czy są misje jeszcze dostępne na multi, bo coś tam jakieś problemy były, ale jeśli nie są, no to po prostu to trudno, zaraz zaczniemy siać dzisiaj. E, czy, czy coś takiego. Ewentualnie jedna osoba będzie wywozić zboże na sprzedaż, a druga będzie siała.
No.
Żeby zawsze ktoś miał coś do roboty. Zobaczymy, jak to będzie szło. E, no i czekamy też na jakąś kolejną mapkę, może ciekawa wyjdzie, to przerzucimy się trochę z mapą. Jak na razie jest sezon e, na tej Goldcrest Valley.
Kurczę, ty szybko to robisz, masakra. <laughs> Jakbym miał co to robić, to bym chyba to robił całe dwa odcinki. Albo cięcia jakieś musiałem robić.
No. Ale wyszła już jedna mapka.
No, tak. Yy, wiedziałem, tam jakaś yy, na Elswordzie była. Ale jakoś nie zwróciłem na nią specjalnie uwagi, tylko po prostu zobaczyłem, o, fajna mapa jest dodana. Yy, to niech sobie będzie. No, w ogóle, mo-, po-, może dzisiaj nawet jeszcze nagram odcinek yy, z jeszcze jednym widzem, zobaczymy, jak to będzie szło. A jeśli, jeśli nie, to po prostu ogarnę sobie to.
To jest to
Czy zrobię jakiś odcinek ze sprzedaży po prostu yy, pszenicy i tak dalej. Kupię się jedną przyczepę. Bo ona chyba też około osiem tysięcy, także zaraz zobaczymy, ile kosztuje przyczepa Metaltecha. dziewięć tysięcy czterysta, to jeszcze na jedną mnie stać. E, ona ma osiem tysięcy, a tam osiem i pół. To może bym to jeszcze kupił sobie. Ho. Zobaczymy. A, jeszcze mam właśnie moda I T Runner, jakoś tak. Także tego moda też będę używał e, w przyszłości. E, ty ile tam masz na liczniku, jak jedziesz?
szesnaście.
szesnaście, tak? O, to podobnie jak u mnie. Mm, dobra. Zaraz sobie może odpalę jakieś yy, komentarze wasze. W sumie teraz mogę sobie na telefonie odpalić, żeby już nie minimalizować gry. O, ktoś mi właśnie napisał komentarz. Tak? O, dostałem kolejną propozycję o zagranie ze mną. Prośbę właściwie. O, sorry za ten dźwięki. Już wyciszam. Dobra. O, widzę, że jest nawet e, sporo łapek. Także fajnie. W ogóle zauważyłem, że jest mniej łapek niż przy piętnastce, ale to dlatego, że już wcześniej się zaczęli na tego farminga rzucać, a ja mam ograniczony jakby czas nagrywania. E, więc w sumie nie przeszkadza mi to, ale no, no jednak widać to po wyświetleniach. Dobra. I tu widzę, e, ludzie grają, spoko. O, mam komentarz e, od Fabi i ty. Minecraft, Minecraft, to jest fajne, lepsze niż Minecrafcik. Też tak myślę, Mikolog, nie Mikolog, Fabi. Sorry, z Mikologiem teraz gram. <laughs> Ty, właśnie, ty miałeś kilka fajnych komentarzy, dlatego tak się e, przyzwyczaiłem do tego, że czytam twoje komentarze.
Mhm.
Także dzięki wielkie za aktywność.
Proszę.
Jan Żołądkiewicz napisał, już Farming Simulator siedemnaście. Tak się długo czekało na niego, a jak wyszedł, to teraz się tylko nerdzi i nerdzi i nerdzi. Ha.
Jest prawda.
No, taka jest prawda.
osiem godzin przegrane to.
No, ja wtedy przegrałem jakieś chyba cztery. cztery, coś takiego. Nie wiem. Mm, to ktoś mi tłumaczył o ustawieniach, także spoko.
Yy, dalej. Dobra. Mikołaj to ja. No i w końcu super filmik. Dzięki wielkie, Mikołaj. Yy, dobra, dalej. Madrus napisał Mine- Minecrafta. Ja już, kurczę, się czepili tego Minecrafta. <laughs> Nie będzie Minecrafta na kanale. I tyle. Kasper Wojda, good. Dziękuję bardzo. No i dobra. Z takich fajniejszych komentarzy chyba na tyle. Reszta to są takie e, popisane. Twojego nie będę czytał, bo to była po prostu prośba. E, to mam też e, Paweł Makowicz. O, to sobie też sobie teraz przeczytać tak na spokojnie. E, hmm, hmm. A, to jest glitch z kombajnem, że się idzie szybciej. Okej, dobra. To ten komentarz czytałem. E, I dobra. Jeszcze właśnie, co do tego, e, jak będą teraz odcinki wypuszczane, bo jakby e, teraz nagrywam to w sobotę, odcinek zaleci dzisiaj rano, e, więc albo dzisiaj będzie na wieczór ten odcinek, albo e, wrzucę go na tam kiedy indziej. Ale myślę, że teraz jest dużo czasu wolnego, to będę wrzucał odcinki za odcinkiem po prostu, e, żeby tam po prostu was zachęcić do oglądania, a później już e, będę jakoś się stopniowo nakręcał, znaczy przestawiał na ten czas, e, że będą odcinki trzy razy w tygodniu. No bo teraz mam długi weekend, także można ponerdzić. Jestem ciekaw, jak tam właśnie sytuacja z Patro wygląda. Czy już ma tego farminga, czy nie. To może dzisiaj z nim jeszcze nagrał coś. O, dobra, mamy dziesięć minut filmiku, a widzę, że już pole kończymy, także super.
Mm.
No, w ogóle tak na marginesie to jest nasz jakby pierwszy raz odpalania e, farminga na multi. I dosyć, dosyć ciekawie nawet to się spisuje ten farming. Powiem wam, że całkiem spoko. Kurczę, czy tylko ja tak krzywo po prostu tutaj mam to zakultywowane?
Tak.
Masakra.
Tak.
A jest chyba nawet ten y, mod, że Real Terrain, co nie?
No jest, jest, jest.
O, to elegancko. Dobra. Ja sobie teraz cofnę. Ej, bez kitu, ja tak to kaleczę. Mikolog, ty masz skilla w tym.
No.
<laughs> Ty grasz na padzie, czy na kierownicy, czy na klawiaturze może?
Ja na kierownicy, ja na kie- e, klawiaturze.
Kurczę, ja tak samo, jeszcze gorzej robię, jak nie wiem, jak pracownik.
A wiesz o tym, że ja jeszcze w kabinie jeżdżę?
Wiesz co takiego?
Ja w kabinie jeżdżę.
A, w ta. A, to może dlatego.
Polecam.
No też sobie teraz będę w kabinie jeździł.
Jest trochę mniej jakby... Yy, znaczy jest dokładniej, bo widzisz jak, le jak jedziesz na przykład od maski, co nie?
Hmm.
O, zaraz się spotkamy pewnie na jakimś tym. Dobra. Aha, i zmniejszyłem sobie już tego jakby e, fowa, w sensie, że e, jak wcześniej miałem tak ustawione, że miałem tak daleko kamerę, teraz mam bliżej. Także wielkie dzięki tam, kto napisał ten komentarz, po prostu trzeba było zmienić pole widzenia. I jak widać działa. Także dziękuję za komentarz. O, teraz mi równo idzie, ale zaraz pewnie wykraczę i będzie szło źle. <laughs> Kurczę, teraz tym traktorem tak fajnie buja, co nie? Jak się jedzie.
Hmm.
Nareszcie to jakoś jest. Okej. Dobra, ostatni raz teraz będziemy jechać. To w sumie akcja sianie można jeszcze dzisiaj zrobić.
Nie wiem, to... Nie mam.
Tam siewnik chyba jest zapełniony nawet. To ja nie wiem, jak tam byłoby z drugim siewnikiem.
Nie wiem, jest może misję zrobić.
No właśnie, albo misję jakoś zrobimy. E, to co, może pojedziemy na pole numer dziewięć. Czekaj, teraz misję jak się robi, to nawet we dwóch można robić?
Nie wiem, chyba nie.
Kurczę. To nic, zrobimy na zmianę. Ty jak na przykład, na przykład ty zrobisz misję, to później e, skończysz ją, zaczniesz tam na przykład przejmiesz stery w sianiu i potem ja zacznę robić misję.
Chociaż nie, chociaż nie wiem.
Tak na przemian, żeby było. Okej, dobra.
Ciekawy?
Ja będę sobie jechał spokojnie jak coś. A to jeszcze są takie niektóre omijaki. To też poprawię. Dobra. Chyba na raz weźmiesz, co nie?
Tam trochę lepiej to wygląda.
Nie, dobra, już tutaj zbieram po tobie.
Nie da się.
Okej, w miarę okej. I w ogóle fajna tekstura teraz ziemi jest zrobiona.
No.
Nareszcie to jakoś wygląda. Okej, mm, to co, bierzesz siewniczek, a ja jadę zobaczyć na jakąś misję czy coś, nie?
No.
Albo się jakoś yy, dogadamy. Fajnie, że teraz trawa nie jest taka kwiatkowata, tylko trawa jak trawa. Czasami jakieś kwiatki się znajdą. To się ceni.
No to można zobaczyć się da dwa razy robić.
No, zaraz zobaczymy, poczekaj. Ja tylko sobie zaparkuję. W sumie pierwsze co muszę kupić to kerchera, żeby jakoś te maszyny umyć. Dobra. To co? Yy, które pole będziesz katował?
A co, a co mam zasiać?
Yy, myślę, że jęczmień możesz zasiać śmiało. Także wszędzie możesz jęczmień walnąć. Yy, czy mamy tu może jakiś ten... Yy, a zaraz, dobra. To ja biorę samochód, jadę zobaczyć jak tam misje wyglądają, ok?
No, no.
Dobra, na pole numer dziewięć sobie pojadę. O ile dobrze pamiętam, a mi już nawet dosyć yy, ogarłem tą mapkę, to zobaczymy sobie. Okej, tędy sobie jadę. W ogóle nie wiem, czy zauważyłeś, ale teraz nawet e, jak masz e, hamowanie, to masz e, ten czerwony światło stopu, co nie?
Ale też masz dodatkowo do tego y, zrobione... Mm, jak to się dokładnie nazywa? Chwila. E, kierunki właśnie, tak samo masz te światło widać.
A ty masz włączone o- manualne odpalanie? Czy...
Nie, ja mam automatyczne. Ej, tu nie ma żadnych misji, wiesz?
No, na którym jesteś?
Brak dostępnych misji w trybie wieloosobowym. O, trochę lipa.
Poczekaj. Co zrobili? Ostatnio gdzieś oglądałem.
Trochę bardzo lipa. Nie wiem, czy to naprawił, czy po prostu może nie ma misji w tym trybie. Bo szkoda. Byłoby spoko robić.
Albo...
Tu jest dwanaście.
Zobaczę jakiśkolwiek.
Okej, sobie go na jakiś może siewnik kolejny. Eee, co tu mamy? O, mamy tego Kvernelanda, ty, to chyba sobie tego też Kvernelanda kupię za osiem dwieście, wiesz?
Czekaj.
Bo mamy tego za piętnaście. I to samo robi ten Kverneland.
Tak. Nie da się.
No właśnie, dobra. Eee, to ja sobie zakupię siewnik, ok?
Mhm.
I będziemy jeszcze dzisiaj siać. Także to mi tylko trzy tysiące. To ewentualnie na singlu sobie porobię tam misję dzisiaj. I zobaczymy, jak to będzie e, szło. Dobra, to ja udam się do miasta po... E, po siewnik, ok?
No, no.
Dobra. Dobrze jadę? Dobrze. A, te pierwsze początki farmingu są trochę słabe.
Nie.
Ale fajnie, że dostajemy troszkę pieniędzy na początek. A może to jakaś misja będzie, bo tu widzę, że są jakieś ziemniaczki zasadzone.
No.
Zaraz zobaczymy. Dobra. No to też nie ma niestety. No trudno, dobra. To na singlu będziemy sobie robić misję, ewentualnie jakiś live odpalę. Yy, dziś może, ale też nie wiem, bo chcę ten odcinek wyrenderować i wysłać tak do jedenastej w nocy. To zobaczymy. Okej. No i te dźwięki na razie są jakoś tak poprawione, że aż się chce grać, prawda?
Nie.
Dobra, jedziemy. Leśnictwem też się kiedyś zajmiemy, na, na spokojnie, tylko musimy sobie kupić trochę tych bajerów. W ogóle te chwastowniki to są. To całkiem spoko opcja.
No. Nie robiłem tego jeszcze.
Hmm, chwila. Właśnie, ja też nie robiłem. Ale to jest jakby... Yy, chwastownik się uznaje jako... Yy, po prostu nawożenie, co nie?
W sensie, że jak jedziesz po polu, to wyrywasz jakby chwasty ze sobą te od razu przy kiełkowaniu, co nie? W tym pierwszym stadium.
Tak.
Miasto fajnie wygląda nawet. Tu jest gdzieś chyba jakieś boisko do kosza.
No. Jest nawet ten osiągnięcie, jak się rzuci za trzy punkty.
Tak? O kurczę, dobra. Wiem, że to jest kilka osiągnięć tam y, za y, rozmnażanie zwierząt. Masz na przykład za krowy to masz y, cowboy, coś takiego, za dwadzieścia krów. Za trzydzieści owiec to masz y, słodkich snów, a za y, świnki to masz kwik kwik.
No, no, no.
<laughs> Też całkiem spoko, tak z humorem robią te osiągnięcia.
I chyba u świń jest pięćdziesiąt chyba.
No coś takiego właśnie, ale wiem, że świń jest więcej. E, potem są owce trzydzieści i dwadzieścia krów. To to wiem na sto procent. No, kurczę, te światła teraz po prostu są mega. A się teraz kierunków używać. <laughs> Dobra, przejdziemy sobie tutaj. No i mamy siewnik. On jest chyba trzymetrowy, prawda? Ten Kvernelanda.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
No, trzymetrowy jakiś. Zaraz luknę dokładnie garaż.
Ja zacząłem grać od wielkich maszyn.
No, o. Trzymetrowy. Oczywiście będę się starał jak najszybciej rozwijać, co nie? Żeby w każdym odcinku było coś innego, tak dalej. A jak przynajmniej jak się będzie powtarzać na przykład to, że kultywacja będzie za dziesięć, czy tam za kilka odcinków, to żeby już było z większym sprzętem, nie? Może nie, nie jakimś masakrycznie większym, ale na pewno z większym.
Ale fajnie, że dodali, że się w siewniku jest znowu.
Także... No, o, poczekaj, jak gdzie to się wybiera nasiono? Wybierz nasiono, a pod Y teraz jest.
E, Y.
O. Zaraz, ciekawe czy znam. Pszenica, jęczmień, rzepak, yy, soja. To jest chyba rzodkiew oleista? Tak? Czy to... A to jest trawa. Kurczę. Dobra, yy, tam się jest jęczmień, co nie?
To
Okej, to już też wybieram jęczmień. Mm, ty...
to właściwie to masz jeszcze inne pole zostać. Ja, ja już połowę mam.
No, okej. Ty jesteś w połowie gdzieś piętnastki, tak?
To
Okej. Dobra, to już sobie też jadę. E, dwadzieścia minut odcinka, kurczę, no dobra, tak do pół godzinki sobie dociągnę i będzie w sumie tyle. Max, ciekawe jak czy to się będzie długo, e, czy, czy to będzie dużo ważyć. W ogóle jak ktoś wie, jak ogarnąć e, ten problem z tym, że nagrywa, e, że farming jest po prostu nagrywany tylko przez Frapsa, to byłoby dobrze. O, kierunek jeszcze zapomniałem wyłączyć.
Hmm, te pole nie są takie głupie. Niektóre są takie y, fajne, malutkie, a niektóre takie bycze. Na przykład to pole numer pięć to jest chyba największe w grze. I dwadzieścia, co nie?
On mnie kosztuje pół miliona złotych.
No, po, prawie milion. Masakra. Tu już zasiałeś, okej. Dobra, już mam ten siewniczek. Hmm, hmm. Teraz się podjeżdża do big bagów, żeby zapełnić, yy, napełnić siewnik.
Tak.
Okej, a big bagi są tutaj.
Nie kupuję.
Dobra. Teraz fajnie zrobili te znaczniki też taką jakby dają takie światełko. Dobra. Napełniamy.
A, a włączyłeś na trzy razy trzeba oprócz, nawozić, czy jeden raz?
E, raz, na razie zrobimy na raz.
No, czyli już od razu no, zrobimy.
Okej, to super. Później będę, zrobię tak, że będzie e, na trzy. Żeby troszeczkę było realniej. Dobra, to co, pomóc ci tutaj siać i potem przejdziemy wspólnie na inne pole?
Nie chcesz, bo...
Dobra. Sobie zajadę. Okej, B. I odpalone, ciśniemy. Sieje się? Sieje. Gitara. Dobra, też użyję kabiny ze środka, żeby jakoś tam mieć na wszystko podgląd. Teraz fajnie takie płynne jest ta kamera, nie taka skacząca po prostu.
I wygłuszyli kabinę wreszcie.
No, jest to teraz inaczej, takie tłumienie zrobione. Naprawdę super zrobili to. O, to jeszcze mój poprzednik został. Dobra.
I zrobili tego wiatę taką, co się otwiera na przycisk.
Wiata na przycisk jest?
Tak, że prawym naciskasz, lewym naciskasz i się otwiera, lewym zamykasz.
O.
Czy prawym coś takiego, nie pamiętam.
To tego nie widziałem, muszę to zobaczyć. Ale ta wiata jest tutaj w tym, czy trzeba ją kupić później?
Yy, takie wiaty są. Takie metalowe, zielone.
Te, te zielone z modyfikacji, tak?
Tak.
O, to super, bo właśnie mam zamiar sobie taką postawić gdzieś na farmie. I co, opłaca się w ogóle ją kupić? Czy jakieś e, duża jest?
Bardzo dużo. Bardzo.
O, to super. Na razie to co mam to wystarcza, bo jeszcze zostało tam kilka wiat wolnych, ale później te niektóre wiaty będę używał jako magazynów po prostu.
No. Tylko trochę laguje, jak się zamyka to wiatę.
No. Przeżyjemy. Okej, i ciśniemy.
Ale na pewno, ale się jest na pewno jęczmień?
E, co mówisz?
Jęczmień się jest na pewno?
No tak, na pewno jęczmień.
Mówiłem.
A poczekaj, bo ty razu nawozisz, tak?
Tak.
A to i tak jeszcze w sumie będę ten e, nawozić później. Kupić jakiś e, rozsiewacz nawozów. Kurczę, ja to jest... Kale, kaleczę tą grę po prostu teraz, kaleczę.
E, dobra, ty masz na koncie e, troszkę pieniędzy, czy nie masz nic?
Zero.
A, zero masz. Czyli ja mam całe konto jakby.
Nic mi nie płaci. <laughs>
Okej, dobra. To ale fajnie ten siewnik jest z nałożeniem od razu. Nawet nie wiedziałem, że coś takiego jest.
Ja się dowiedziałem że później, że to na pewno.
Co mówisz?
Ja się dopiero później dowiedziałem, że to na pewno.
A, no. <laughs> Bo ten jest... On ma tak jakby mm, dwa zbiorniki. Na ten nawóz i na ziarno. Fajnie to zrobili, naprawdę. Okej. Dobra. Mm. Widzę, że zaraz skończymy to pole. To w kolejnym odcinku sobie jeszcze tam trochę z kimś posieję, nie wiem jeszcze z kim. Może jeszcze raz z tobą, zobaczymy jak tam będzie e, wyglądać sytuacja. Zaraz jeszcze mogę sobie dosiać, o, w ten sposób porobić.
Nie.
Dobra, i jedziemy. Kamera z kabiny. I gitara. W ogóle ktoś mi teraz odkurzacz włączył, po prostu świetnie. Mam nadzieję, że go nie będzie słychać, a jeśli będzie, to, to sorry. No nie, no to jest jakiś...
Co?
Bez jaj. Ej, naprawdę teraz trzeba się postarać nad tym, żeby to jakoś równo wychodziło.
Właśnie ja w ogóle, ja jadę tak jak jadę i nic się nie stało. Po prostu za dużo wypiłeś.
<laughs> Właśnie nic nie piłem.
Przyznaj się.
No dopiero herbatę wziąłem, łyka dwa czy tam. Czy cały kubek, nie wiem. <laughs>
Alkohol od razu tak, nie?
Ej tam. Okej. Okay. Dobra, także jak coś to e, piszcie komentarze związane właśnie z tą serią, czy chcecie ze mną zagrać, tak jak właśnie Mikolog gra teraz ze mną. E, no i możecie też jakieś swoje pytania na odcinku zadawać, jakieś ewentualnie e, tematy nawiązywać, żebyśmy troszkę mogli porozmawiać. E, no i cóż, jeśli będziecie chcieli, to będę dawał wasze linki w opisie pod e, filmem. Jeśli macie jakiś kanał fajny, to na pewno dam. E, także Mikolog, na, na twój kanał też liczę. Uwaga. O, jaka wymiana. <laughs>
Znowu?
Okej, i ciśniemy.
Nie wiem, co na moim kanale jest, to się mówić.
A co właśnie masz na kanale? Bo też masz, też prowadzisz kanał, prawda?
No, tak bardzo źle, ale tylko po prostu playlistę stworzyłem. Nie kanał.
Ej, czy mi się wydaje, że twój traktor jeździ troszkę wolniej od mojego?
No, po prostu źle wystartowałem.
Aha, okej.
Jaka zrobiłem? Trzeba go naprawić. Widzicie, takie fajne błoto spod kół leci. To też jest za sprawą, za sprawą właśnie tej modyfikacji.
No.
E, dobra, także myślę, że w tym odcinku to było na tyle. To już tylko sobie raz dokończysz. Ja już jadę zaparkować.
No to
E, I będę musiał sobie na pewno jakiś rozsiewacz nawozów kupić. Ciekawe, czy to mam właśnie mm, nawozy, rozrzutnik nawozu. Za sześć trzysta jest, okej, także e, w kolejnym odcinku zajmiemy się kontynuacją tego siania i nawożeniem wstępnym. Także mam nadzieję, że wam się ten odcinek e, podobał. Gdzie ty, Mikolog, jesteś? Tutaj, tak? Dobra, zostawię sobie tutaj. Także ze mną był Mikolog. E, bardzo dziękuję ci za grę. No i cóż, widzimy się, do, widzimy się w kolejnych odcinkach serii od farmy do firmy. Trzymajcie się, no i cześć.
na razie.